Siemano, z tej strony K S, a to jest kolejny odcinek z Subnautica Red Plague i co? E, mamy dwie rzeczy do zrobienia w tym odcinku. Po pierwsze, mm, użyjemy tej tabletki, e, wiecie gdzie? Na wyspie. Przynajmniej coś, co mam nadzieję, że pozwoli nam się dostać do tamtej tajemniczej wyspy. A po drugie... E, au. Ale niemiły. Nigdy wcześniej mnie nie ugryzł. E, a po drugie, co chcę zrobić, to chcę skraftować w końcu e, to urządzenie, które mam tam przypięte w prawym górnym rogu. Te, nie pamiętam, jak to się nazywało. Czy potrzebuję jakichś nowych baterii? Nie. E, coś tam do oczyszczenia plagi. Takie coś. W każdym razie e, ogarniemy sobie ładunki. Dobra, to w zasadzie ten jeden sobie zużyję. To odłożę. E, na pewno nie mam tutaj kwarcu. E, diament. E, no, na pewno nie mam kwarcu. Potrzebuję kwarcu i jednego kwarcu i jednego tego. Jak to się nazywa? Jednego bladderfisha. Kwarc zaraz pewnie znajdziemy. To nie będzie trudne. Nie powinno być. Ja już tu w okolicy zbierałem kwarc, no ale <clears throat> ja już widzę dużo kwarcu. Okolica jest duża, tak? Zbierzmy trochę na zapas od razu w sumie, czemu nie? E, chyba też jak włączy się najniższe ustawienia graficzne, to znika trawa i wtedy już w ogóle szukanie kwarcu jest proste. Jest taki trik, mi się wydaje. No nieważne, w każdym razie mamy już dużo kwarcu. Teraz y, popłyniemy sobie... Chwila, ile mam w zasadzie tego kwarcu? sześć. Zbierzmy osiem, bo szafkę, szafki też będę niedługo robił, to będę potrzebował jeszcze więcej kwarcu. No ale to już tam mniej istotne. Eee, teraz potrzebujemy jakiegoś bladderfisha taktycznego i już widzę jednego. No i super. W sumie mam wodę jakąś, nie mam, mam jedną wodę taką ten, no nie no dobra, to już jak jesteśmy, jesteśmy w okolicach tej wyspy. Nie, no dobra, najpierw jedna rzecz po kolei, jedna rzecz po kolei. Jeśli są tu jeszcze jakieś bladderfishe w okolicy, nie ma, nie ma, no trudno. Zbierzmy jeszcze trochę kwarcu, no że aż zapełnię ekwipunek, to po prostu będę miał na zapas, albo wezmę sobie trochę złomu, jakby tu gdzieś leżał. To wtedy zacznę od razu kraftować szafki. Eee, no nie leży.
No trudno, mam jeszcze chyba trochę tytanu w szafce jednej, więc będzie perpetuum mobile. Zrobimy z jednej, z surowców z jednej szafki zrobimy drugą szafkę. Chyba że przy wraku, chociaż przy wraku już chyba zbierałem złom. Ale czy cały wyzbierałem? No na pewno dużo zbierałem, więc może być tak, że... No jak na pierwszy rzut oka to ja tutaj już nic nie widzę. To jest fragment sterowni skanującej, więc możemy go sobie w sumie za dwa tytanu zebrać. Czemu nie? A ja nie mam jeszcze sterowni skanującej. A ja myślałem, że już ją mam. O proszę. Okej, no to się zaskoczyłem w tym momencie. No to jest mały, mały troll. Dobra, wyrąbane. To na razie jest y, mniej istotne. No i proszę, to nawet przy bazie tak blisko kwarc był. Dobra, nieważne. Naprawdę nieistotne. A tutaj czego do tego potrzebowałem? Eee, tutaj dużo rzeczy potrzebowałem. Dobra. A zatem... Yy, czemu włączyło mi... Aha, dobra, już wiem czemu. Wody. No i super. To nie taką wodę? Disinfected water. Trzeba taką wodę z bleacha zrobić? To nie musiałem nawet płynąć. Czekaj, gdzie jest to? Aha. Okej. No dobra. Jak się robiło bleach? Mm. E, B, P, what? Chwila, czy to będzie w podstawowych materiałach bleach? Salt deposit coral tube sample. Ja pierdzielę, czy ja mam w ogóle coral tube sample? Nie mam. Eee, mam dwa tytanu. To znaczy, że... To zróbmy przynajmniej jedną rzecz, którą chciałem zrobić. Eee, gdzie to są szafki? Tutaj. Jeden kwarc i dwa tytanu. Chciałem tutaj mieć, żeby... Dobra, tutaj bym wychodził i tutaj miałbym szafki. Ale to równie dobrze mogę mieć szafki od razu tutaj. Hmm. Przecież tutaj też mam designated pomieszczenie na szafki. Dobra, na razie zróbmy szafki tutaj. Eee, bliżej... O! Mogę naprawdę blisko. Super. I powoli będziemy sobie robili porządek. Tutaj na przykład wrzucę cały kwarc, jaki mam. E, to nie. E, jeden kwarc zabiorę. Tamten ten e, krzak posadzę. Tutaj w zasadzie wezmę sobie trochę jedzenia i zjem. Bo czemu nie?
Jakby dało się jeszcze przerobić, nie wiem, te owoce na sok. To by było fajne. Żeby dało się jakoś lepiej uzupełniać wodę z, z tych, z owoców. Chwila, bo drzewo bulbowe też jestem w stanie jeść? Tak. I daje mi całkiem dużo wody. Okej. Ogród jest świetny. Dobra, ale potrzebujemy soli, którą widzę na przykład tutaj. E, I Coral Tube będzie w okolicy e, kapsuły. To są po prostu te wielkie tuby koralowe. Wiecie, które. No dobra. E, w zasadzie to zajmuje mi dłużej, niż się spodziewałem. Myślałem, że to będzie taka szybka robótka, dwie minuty będziemy to mieli, bo to tylko bladderfish, a tu... No cóż, e, mam i tak przynajmniej butelkę wody. Chyba że zastanawiam się, czy tu po drodze będą jakieś takie tuby koralowe. No nie, one safe shallows, safe shallows zdecydowanie. O. No to w zasadzie... Nie no, najpierw chcę to skraftować. Najpierw, chociaż jesteśmy już tak blisko, ale najpierw chcę to skraftować. E, to weźmy sobie na zapas tego od razu. Ile to zajmuje? To zajmuje jeden slot. Mamy pięć. Dobra. Jeden sól, jedną sól, to jeśli będzie jakaś sól po drodze, a jest sól po drodze, to zacznę też zbierać sól na zapas. E, jakby miała się jeszcze do czegoś przydać, to w ogóle to może się przydać do robienia wody zamiast ten... O, stalker tu tam dropnął. E, wystarczy, znajdziemy jednego zmutowanego stalkera, który będzie dropił milion zębów na minutę. Okej. No i mamy chyba już ten równy, równy ten... Yy, no równe równanie. Pięć tych, tych, pięć próbek korala i pięć próbek, nie pięć tylko, no pięć tych, tych, pięć jednostek soli. Tak, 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 tak. Tlen, wiem, wiem, wiem. Płynę do bazy. No i jestem. Taczka na miejscu jest, elegancko. No i super. Eee, crafting. To mnie teraz najbardziej obchodzi. Bleach. W zasadzie to resztę tych rzeczy sobie pochowam. A i dalej nie zasadziłem tego... Tego. Eee, dobra, sól. Te rzeczy. Eee, to nie, to sobie zabiorę. Mam jeden za dużo. Eee. I woda.
Sorki, musiałem zrobić krótkie cięcie, ale już jestem i pora, pora zbudować ten neutralizator. Kurcze pieczone, jakby... Ołtarz plagi, czemu ja to mogę skraftować? Dobra, gdzie jest ten neutralizator plagi? Okej, wow, okej, to jest duże. That's what she said. E, postawmy to tymczasowo. Tutaj. Chcę się dowiedzieć, o co z tym chodzi. A tutaj będę miał kiedyś magazyn, ale na razie tutaj nie mam magazynu, więc... E, chwila, tam było, że coś, coś ten. E, coś kryształy plagi. Tutaj mam jeden kryształ akurat. W drugiej skrzynce mam więcej. Odepnę sobie to. I zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Neutralizator plagi. Okej, tutaj jest kryształ. Biodegradable itemy. E, tylko organiczne materiały. Chwila, no to załóżmy... Załóżmy, że pójdziemy do ogrodu i organiczne materiały. Weźmiemy sobie drzewo, kawałek drzewa, jeden ten, ten owoc latarniowy. Wrzucimy sobie to w ten sposób. I teraz wrzucę katalizator... Nie. Insert... Czemu to wydaje jakieś takie dziwne dźwięki? Insert plug catalyst in machine jeden na sześć. Dobra, zanim tam przez przypadek wrzucę ten krzak, zasadźmy go, a ja zaraz postaram się zrozumieć, o co z tym wszystkim chodzi. Chyba że to mi kraftuje plague katalisty. No to wtedy to jest trochę bezużyteczne. Dobra, pozbierajmy te nasiona. Zasadźmy krzak. Czy chcemy zasadzić jeszcze jedne? Możemy zasadzić jeszcze jedne nasiona. E, auć. Możemy sobie pozbyć się trochę dżelsaków. Znaczy pozbyć się, zasadzić jeszcze parę więcej. E, I zebrać jeszcze parę tych nasion. Mm. Chwila, to potrzebuję tej wody, więc mogę ją wypić i wtedy mam miejsce na jeszcze jedno nasiono. Na jeden zlepek nasion w zasadzie.
Welcome aboard, Captain.
No i dobra, i... Wow, to się czerwone robi. Okej, czy... Nie no, chwila, czy to jakby... Zobaczcie, to mi... Nie no, nie mówcie, że to... Czy to jest to, co myślę, że to jest? Czy to są sztabki mięsa? Tak. To jest sztabka mięsa, moi drodzy. Czemu nie mogę wsadzić In machine zero na sześć?
Matter poses minimal risk to body. However, it should still be treated as a threat To humanity, because it is, send this to all Terrans.
Zneutralizowana materia plagi ma minimalne ryzyko, jednak ciągle jest traktowana jako zagrożenie dla ludzkości. Wyślij to do Alterry tak szybko, jak to możliwe. I muzyka się zmieniła. Ale ten soundtrack mi się podoba. A, a. Weźmy sobie parę tych kryształków. W takim razie... Czy ja mogę... Okej, klikając tutaj wrzucam katalizatory plagi. A teraz czemu nie chcesz działać? Dobra, nie, nieważne, naprawdę... Teraz zaczął działać. Nie, wiecie co? To jest popieprzone. W ogóle jakim cudem przerobiłem rośliny na mięso? To jest zneutralizowana sztabka mięsa, a ja tam wrzuciłem rośliny. Dobra, nie, ja, ja nawet... Ja nie zamierzam dowiadywać się. Chodźmy na tą cholerną wyspę, co? Wezmę sobie apteczkę na zapas. Chodźmy na tą cholerną wyspę. O! Proszę bardzo. Zakażony reefback. Tutaj jakie ma wielkie ten... Z, zbagowane w zasadzie rośliny. E, czy już masz na sobie... O! Warper? Ale to ty tak... Okej, nie jesteś halucynacją. To było dziwne. To było bardzo dziwne. Znaczy w sumie lore accurate. Bardziej od samej Subnautiki. Widzicie tutaj jakieś kryształki? Bo ja nie widzę tutaj tych kryształków, wiecie, bo te niektóre zakażone... Niektóre zakażone reefbacki mają na sobie te właśnie katalizatory plagi, nie? Na tych nie widzę. Dobra, nie ma co. O, ale tutaj za to będzie miedź albo srebro? Miedź. No i fajnie, dobrze jest mieć miedź, tak? Co to są za dźwięki? Ja pierniczę. A to co? Takie ten? W papirus. A, to chyba standardowo, tylko w takich czerwonych kolorach. Ale to chyba standardowa roślina. Dobra, płyniemy do kapsuły, bo tam jest też sygnał radiowy, który chcemy zbadać. Ale jakim cudem to coś jest w stanie przerobić rośliny na mięso? Się to teoretycznie widziałem ten, jak można zaszczepić teoretycznie komórki mięsa w liście pozbawiony komórek, ale to, to, to jakby...
Da się zrobić mięso, ale to, no nie wiem, jakby jest to highly disturbing dla mnie. Strasznie dziwne, naprawdę strasznie dziwne. Okej, mm, na wyspę pójdziemy zaraz, odsłuchajmy sygnału radiowego. No, ja pierniczę. Fabrykator, który robi mięso. To jest popierniczone. Jak ja mam w ogóle wysyłać te rzeczy do Alterry? Wszyscy cały czas mi mówią wysyłaj, wysyłaj, wysyłaj. Jak? Czym?
This is LifePod four.
A, LifePod cztery.
Landed close to the Aurora. Flotation device is active, but we've got some big old fish in the water with us. I don't know how long we're gonna last.
Aha.
We're close to the crash site, so bring radiation protection.
Aha.
Four out.
Signal coordinates corrupted.
Ta.
Approximate transmission origin recorded to databank.
Okej. Ale chwila, kapsuła numer cztery? Czekaj, gdzie to jest? Tu mam bazę i ten, no było przy Aurorze, czyli niby zostało wysłane jakieś tam yy, ten, koordynaty takie na oko, ale zostały wysłane do databanku, ale, a dobra, to tutaj. To, to będzie data download, yy, Aurora Survivors, LifePod, nie no, LifePod sześć, LifePod trzy, LifePod dziewiętnaście, LifePod siedemnaście, Alien Data, Scan Data, Force Field Control Terminal, Codes and Clues, LifePod cztery Transmission Origin i LifePod sześć Transmission Origin. sto metrów, coś tam. czterysta na e, West Northwest. Zachód, północny zachód, kapsuły numer cztery. sto pięćdziesiąt metrów, północny zachód od y, jakby środkowej części Aurory. Czyli bardzo blisko Aurory. No na razie bym powiedział, że nie chcę tam płynąć. Okej, a teraz czemu mi się lagujesz, gro? Jest spadek F P S-ów. No nie, no przecież nie będę na takim spadku ten chodził. Na... Gdzieś tutaj jest nurek mutant albo murek mutant, a tam lata sobie ten, ten Saker chyba się nazywał według wiki. Ej, ale tragiczny spadek F P S-ów. Dajcie mi chwilę. Yy, przez chwilę kompletnie nic nie zrobię i samo się naprawi. Okej, jestem. Yy, kompletnie nic nie zrobiłem, samo się naprawiło. Tylko kurczę, kiepsko, żeby tak lecieć na tą wyspę w nocy, nie?
Czemu tam to coś lata w powietrzu? Pewnie znowu jest coś zbagowane. A. Ja bym chciał tam polecieć w dzień, żeby widzieć wszystko w dobrym świetle, nie? Hmm. Dobra. Zrobimy tak, żebyście wy wszystko ładnie widzieli, żebym ja wszystko ładnie widział, to zrobię teraz cięcie. I w czasie tego cięcia pozbieram sobie surowce. Tutaj popłynę sobie do tego Coral Tube'a i w tym Coral Tubie pozbieram sobie miedź, srebro, może trochę tytanu, nie tylko. A wrócę tutaj, kiedy będzie dzień. Bo chcę, żebyśmy widzieli dobrze to, co znajduje się tam na górze. Bo kompletnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać. I no wiecie, o co chodzi. Dobra, bo ja marnuję czas. Widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, widzowie. No to jest piękny, malowniczy wschód słońca na planecie cztery pięć cztery sześć b. No i pięknie wygląda, czyż nie? Tylko ten latający saker nam psuje całą zabawę. Cały widok. No a taka aurora pięknie się prezentuje. Słońce też. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak włożyć tabliczkę plagi. I co? O proszę. Jakiś taki pro... Oj! Ty. Teleportowało mnie. Wow. Okej. Czyli tak z takiego, takiego rodzaju studnia grawitacyjna. Wow, to wygląda jak działo. To jest działo! To jest drugie działo! I to jest... Okej, to są, okej, to są po prostu użyte ponownie struktury, te, które znajdują się pod działem. Ale to jest po prostu drugie działo. Grzyb? Czemu tutaj są grzyby? Drzewo bulbowe? Te drzewo, nie pamiętam jak się nazywało, to i drugie drzewo. Ale tu jest po prostu drugie działo. I muzyka jest świetna. Dobra, ale co ja tu właściwie mam zrobić? Nie przyszedłem tu chyba zbierać grzybów, co nie? Dobra, ta muzyka już nie podoba mi się tak bardzo jak te poprzednie. Chwila, tu mogę się jakoś dostać? O co chodzi? Nie, nie mogę, tu jest... Nie, dobra, mogę. Dla chcącego nic trudnego. Nie no, chyba... Tędy już chyba nie wejdę. No nie, to jest za stromo. Znaczy, gdybym mógł się wspinać, to bym tutaj wszedł. To nie jest trudna wspinaczka, to są bardzo duże te. No ale to nie mogę się wspinać, nie jest, nie, nie mam aż takiej kontroli nad postacią. To coś wisi w powietrzu. A to ptak. Czy to ptak? Czy to samolot? O, tu jest zejście w dół. Okej. Okay. Zeskanujmy się. E, bez zmian.
Wow, dobra, chwila. Tu mamy pomieszczenie, ale chcę zobaczyć, czy jak pójdę w tą stronę, to czy to są po prostu inne wejścia? To jest ślepy punkt, dobra. Czyli patrzcie, tutaj jest jakaś w środku wyspy placówka. Okej. Jest jakiś rdzeń. Wow. O, to są te, to są takie te, te robociki, które widzimy na przykład w bazie w Lava Zone. W sumie nie tylko. Okej, ale po co tu zainfekowany terminal? Mogę coś z nim... Wiecie, bo to jest coś takiego jak od tego, od, jak od działa. Nie? W sensie to jest taki sam terminal, który sprawdza, czy jestem zakażony, czy nie, ale nie mogę nic z nim zrobić. Nie mogę go zeskanować. On po prostu tutaj jest. Ehm, jakby nie chcę wyjść na sceptyka, pesymistę, ale to tyle? Nawet nie mogę wejść tutaj z niczym w interakcję. Jakby to wszystko? Tu nie ma nic ukryte między filarami? Eee, no to... Tu co się stanie, jak zrobię w ten sposób? O, fuck. Eee, cieszę się, że spadam do wody. Okej, wykonałem skok wiary, ale to naprawdę jest wszystko? Tu nie ma... Jakby wejdźmy tam jeszcze raz, bo... Czy to jest naprawdę wszystko? Okej, tam... No bo aż mi się wierzyć nie chce, nie? Dobra, to jest po prostu... Nie, no to jest wykorzystana struktura działa, to jest ten, tylko że... Nie wiem, no tam na górę no nie ma jak się dostać, no to już... No to już musi być wszystko, no bo nie wiem, tam jeszcze możemy, chociaż tam... Czy tam już przychodziliśmy? Chyba tam przychodziliśmy. No i tutaj jest to zejście, którym wyszliśmy. Tutaj widać pięknie aurorę, widać jak kończy się mapa. Tu jest takie fajne przejście. Podoba mi się. Tutaj grzyb rośnie na drzewie. No ale... No wychodzi na to, że to tyle. Tutaj cienie się bagują. No spoko. Nie no, serio? To naprawdę wszystko, co zostaliśmy? Śmieszna muzyczka i zainfekowany terminal, z którym nie da się nic zrobić?
Nawet tabliczki nam jakieś... Nie, nie, nic. Naprawdę? I to to? I to tyle? Yeah. No dobra. Zróbmy, zobaczmy, czy jestem w stanie tak na ziemię polecieć. Ale najpierw zasejwuję. Gdyby się okazało, że to nie działa wstecz, to zasejwuję. Okej, działa wstecz. Super, ktoś musiał do mnie teraz napisać. Akurat teraz, nie? Dokładnie w tym momencie. Boż, dobra. A zatem byliśmy na tej wyspie i jest tam nic. W zasadzie nic. Nic wartego uwagi. Eee, zawiodłem się? Tak, z całą pewnością mogę stwierdzić, że zawiodłem się. Jedyne, co wyciągnąłem dobrego z tej wyprawy, to dużo surowców. No tak. Eee, no tak. No tak. Zatem stwierdzam, iż w następnym odcinku popłyniemy w okolice Aurory. Poszukamy tego lifepoda numer cztery. No i zobaczymy. Nie wiem. Bo jakby to... Eee, no, to w sumie smutne było. Dość. Takie... No, niebudujące. Czuję się w tym momencie, no jakby brak mi słów w tym momencie.
Welcome aboard, Captain.
Bo to takie dziadostwo było. Czy mamy na szafkę ten? Mam na szafkę. Yy, tak stanę. Tutaj jak najbliżej tego. Ja jeszcze trochę w tą stronę. Dobra, będzie, będzie, jest bliziutko. E, tutaj co miałem? Tutaj miałem takie, tutaj mogę kwarc wrzucić, tutaj mogę wrzucić metale ciężkie i nie tylko. E, deep shroom, nie wiem gdzie wrzucę. Chyba jajo czegoś tam, nie pamiętam czego. No dobra, w sumie deep shrooma sobie wezmę, wezmę drugiego deep shrooma. A, i te rzeczy też wezmę. Mm, z tej skrzynki. Wezmę sobie jedno to, jedno to. Chociaż nie, w sumie mogę wypić tą wodę. Chwila, ja jej nie, nie wykorzystałem do craftingu, a czy miałem dwie wody? Dobra, to zrobię tak. Zjem sobie jeden ten Nutri-Block. Zrobię sobie więcej wody na zapas. I przygotowaniami do wyprawy zakończymy ten odcinek. Także, no cóż, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli jesteście ciekawi, co będzie czekało na nas przy Aurorze, to możecie zostawić suba, żeby dostać powiadomienie o kolejnym odcinku. A na razie to co? Do zobaczenia. Yo.